Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na pyszne placki z jabłkami, czyli chyba jedno z popularniejszych dań w kuchni polskiej, przynajmniej w moim rodzinnym domu placki z jabłkami zawsze były. Jeden przepis na kotlecie już znajdziecie. Te z dzisiejszego są chyba jeszcze prostsze, więc nie czekajcie dłużej, tylko zabierajcie się za ich przygotowanie. Przygotowanie placków z jabłkami zaczynam od jabłek. Jabłka kroję na plasterki. Następnie przygotowuję ciasto. To jest naprawdę bardzo proste ciasto na placki z jabłkami. Do miski wsypuję dwie szklanki mąki, dodaję dwie szklanki mleka, do tego dwa całe jajka. Dodaję również do tego trochę cukru z prawdziwą wanilią, proszek do pieczenia i to wszystko dokładnie mieszam. Najlepiej mikserem, ciasto powinno być gęste, ale nadal lejące. Teraz kolejno wrzucam do tego po kilka jabłek. Nie ma co wrzucać od razu wszystkich jabłek, bo będziecie musieli ich szukać. Dlatego ja wrzucam zawsze pojedynczo, ewentualnie kilka jabłek naraz. Następnie łowię je i smażę. Zanim jednak przejdę do smażenia, bardzo, bardzo ważne jest, aby olej miał dobrą temperaturę. Na patelni rozgrzewam olej i możecie na próbę położyć kapkę ciasta. Jeżeli wokół tego ciasta pojawią się już bąble, to znaczy, że temperatura oleju jest ok. Jeżeli nic się nie będzie dziać, to znaczy, że trzeba jeszcze go trochę podgrzać. Nie zwiększajcie temperatury smażenia, żeby też Wam się te placki nie przypaliły w środku, nie zostały surowe. Na ten dobrze rozgrzany olej nakładam łyżką porcję jabłek w cieście. Smażę z obydwu stron, aż będą miały piękny, złocisty kolor. Następnie przekładam na papier, taki naręcznik papierowy, aby trochę odsączyć je z nadmiaru tłuszczu, a potem na talerz posypuję cukrem, pudrem i podaję, póki są gorące. Placki z jabłkami są przepyszne, przepis jak widzicie jest bardzo prosty. Ja życzę Wam smacznego, a więcej przepisów znajdziecie na w w w kropka kotlet kropka t v.